Uwaga, nadchodzi!
Panie i panowie,
Epicka jesień w siódemce.
możemy tu wykreować wszystko, czego dusza zapragnie.
Jaja sobie robisz?
Gwiazdy światowego kina pokażą się w najlepszych rolach. Wielkie filmowe hity wszystkich wgniotą w fotel.
To takie inspirujące.
Do tego coś niezwykłego. Markowe nowości serialowe. Czerwony Orzeł. Uczciwy Przekręt. Punkt krytyczny. I strzał w dziesiątkę, ósmy sezon 2,5.
Yeah, very good.
Będzie się działo. Dużo odlotowo i z rozmachem.
Widziałeś już coś takiego? Nie.
Epicka jesień w siódemce.